Siemano, jestem Wiktor i ostatnio nagrałem taki film o tym, żeby po prostu nie bać się podchodzić do kobiet. I jeden z widzów prawdopodobnie z tego filmu, i serdecznie go pozdrawiam, <laughs> jeśli ogląda ten film i mega mu dziękuję, yy, odpisał mi taką anonimową wiadomością. Link masz też w opisie tutaj, więc jeśli miałbyś jakieś pytanka, to dawaj i jakby serio to jest pomocne. Yy, I fajnie to nawiązuje relacje, mnie, moją z widzem. Yy, Spytał się on, że się powiedział on o tym, żeby nag- żebym nagrał film o pewności siebie. Bo pewność siebie jest kluczowa w relacjach i trzeba to podkreślić, że bez pewności siebie nie osiągniesz tego, co osoba po prostu niepewna siebie. Dzielę ten film na dwa etapy. Zacznijmy w ogóle od tego, jak pewność siebie wpływa na kobiety. No bo kobiety chcą mężczyzn, którzy są pewni siebie. Pewność siebie jest cechą, którą po prostu kobiety pożądają, no bo wyobraź sobie taką sytuację, że ty musisz się wykazać inicjatywą. W sensie, jak chcesz, nie musisz, ale rzadko która dziewczyna wykaże się inicjatywą pierwsza i na przykład pierwsza do ciebie napisze, a już w ogóle na pewno do ciebie nie podejdzie. Jakby szansa na to, że do ciebie podejdzie, jest jeszcze mniejsza niż napisze. A ile kobiet do ciebie pisze? No pewnie niewiele, nie? Więc jakby serio, jakby to ty musisz się wykazać inicjatywą. I stary, zakładając, że na przykład, nie wiem, idziesz po parku i wymieniasz się uśmiechami czy coś, albo nie wiem, ona na ciebie spogląda i po prostu patrzy na ciebie, obserwuje cię, bo ci jakby wpadłeś jej w oko, stary. To już jest sygnał. I ona ci tym sygnałem daje, że kurde, jej się podobasz, nie? Więc już ci trochę podsuwa to, żebyś ty też do niej podszedł. Żebyś ty do niej podszedł i po prostu zagadał o to. Bo ona raczej tego pierwsza nie zrobi, to już tyle, co ona, co ona zrobiła. Ale patrz też na to tak. Na przykład później, przy, w przyszłości jesteście w relacji i ona chce na tobie polegać. Chce, żebyś ty był zaradny, ale przed tą zaradnością jest pewność siebie. Ty na przykład, umawiając, nie wiem, umawiacie się w restauracji, zamawiacie sobie jedzenie czy coś i coś się źle nabije. Ty się musisz odezwać. Ona się nie odezwie pierwsza, ona liczy na to, że to ty się odezwiesz, że to ty to załatwisz, że ty będziesz tym pierwszym rozmówcą, tym głównym przewodzącym. Ona może coś tam dopowiedzieć, ale jakby ona chce polegać na tobie. A jak ty będziesz, stary, po prostu siedział cicho i bał się odezwać, to sorry. To po prostu nie wyjdzie, stracisz w jej oczach. Ona chce na tobie polegać. Tak samo, nie wiem, zamawianie, stary, jedzenia przez telefon czy coś, po prostu rozmawianie z panią bądź panem przy telefonie po drugiej stronie. To zazwyczaj, stary, ty powinieneś gadać, bo po prostu może ona nie chce gadać. Może się boi, może coś. I ty powinieneś w tym momencie, stary, zaskoczyć pewnością siebie. To ty powinieneś to zrobić. I teraz przechodząc do tych etapów. Pierwszy etap to będzie, jak zdobyć tą pewność siebie. Powiem to na swoim przykładzie, że moja pewność siebie, ja ją wyciągnąłem ze sportu. Po prostu ze sportu wyciągnąłem pewność siebie, bo wiedziałem, że to mi może dużo dać. I ja tego chciałem, chciałem pewności siebie. Ja na przykład ćwiczyłem sztuki walki przez jakiś czas. I idąc tam, wiedziałem, że Ja tam chcę czerpać pewność siebie. Ze sportów generalnie. Ile się razy słyszy, stary, że po prostu sport to jest... Na sporcie buduje się dyscyplinę, buduje się pewność siebie, twój charakter. I stary, twoja dyscyplina też pomoże ci zbudować pewność siebie. Jak ty będziesz polegał na po prostu sobie, wiesz, że możesz na sobie polegać, to już ci da pewność siebie. Ludzie, stary, chodzą na piłkę, chodzą na siłownię, chodzą na różne sporty. Naprawdę na różne sporty. I oni są pewni siebie. Ludzie mają jakieś zajawki i oni są pewni siebie, bo po prostu spełniają się w tym, robią coś. Coś im nadaje sens życia. Oni się temu po prostu poświęcają. A finalnie skutkiem ubocznym właśnie tego, że się, te, że się temu poświęcają, że coś robią, jest to, że są pewni siebie. Więc tak podsumowując, pierwszy etap polega mniej więcej na tym, żeby po prostu spełniać się w czymś, coś robić, coś, co może ci dać tą pewność siebie, wystawiać się na nowe bodźce, na nowych ludzi, poznawać ich. Jak ty na przykład będziesz w czymś zajebisty, to będziesz myślał, kurwa, że po prostu jesteś, jesteś na przykład lepszy od innych, nie wiem, stary w piłce nożnej. I to ci może dać tą pewność siebie. Może jesteś zajebisty w szachach, a może w jakimś innym sporcie, nie wiem, stary denis, może ping-pong, może kurwa siatkówka. Jak ty będziesz myślał po prostu, że jesteś trochę, trochę lepszy niż inni w czymś, co nie musi ci, stary, boostować ego, ani nie musisz patrzeć na innych, że, że są gorsi. W sensie tak overall gorsi, bo nie są. Stary, jesteśmy równi, ale jakby chodzi o to, że możesz myśleć, że jesteś lepszy w jakiejś dziedzinie i to ci może dać pewność siebie. Ty później efektem ubocznym właśnie takiego myślenia będzie to, że będziesz podchodził do lasek, stary, i będziesz miał tą pewność siebie, bo nie będziesz się bał. Po prostu nie będziesz się bał. Drugi etap jest to po prostu kochanie siebie, stary. Kochanie siebie, bo jak ty nie pokochasz sam siebie, nie jesteś zgodny sam ze sobą, to jak ty możesz być pewny? Jak możesz by-, być pewny siebie, nie ufając sobie? Nie, po, nie móc polegając na własnym sobie, stary, jak ty możesz być pewny siebie? Ja na przykład mam coś takiego, że mega niedobrze się czuję, jeśli jestem na przykład źle ubrany. Oczywiście to, jak się ubieram, jest tylko moją subiektywną opinią. Dla kogoś mogę być ubrany ładnie, a mogę być brzydko. Ale mam coś takiego, że lubię być dobrze ubrany, lubię się czuć dobrze w swoich ciuchach, w tym, co ja wybieram. Gdybym na przykład nie był dobrze ubrany, to jakby mój... opierałbym się trochę z tym, żeby zagadać do jakiejś super laski. Trochę bym się z tym upierał, bo podświadomość, może ja bym tego chciał, ale podświadomość by mi tego nie pozwalała. Blokowałaby mnie przed tym, bo wie, że ja nie jestem super. I powiem ci więcej, jak ty się dobrze ubierzesz, to na pewno zwiększysz swoje szanse, żeby zagadać do ładnej laski i żeby ona cię nie odrzuciła. Bo będzie na to patrzyła, jak ty wyglądasz. Więc jak ty będziesz wyglądał dobrze, to ona, stary, już będzie o krok dalej, żeby ci dała tego Instagrama.
Żebyś ty był szczęśliwy. Kiedyś sam miałem taką sytuację, że byłem po treningu. To było lato, stary, było bardzo ciepło, ze trzydzieści stopni na dworze. A wyobraź sobie, stary, że na salce, gdzie chłopaki, stary, byli zgrzani kompletnie, tam było kurwa prawie ze czterdzieści stopni, jak nie ponad. I stary, tam się po prostu każdy pocił, wychodził cały, kompletnie mokry. I ja, stary, siedzę w autobusie, kompletnie mokre włosy i sobie gadam z koleżanką, bo po prostu jechała. I okazało się, że jakby jedna laska wpadła mi w oko i chciałem do niej zagadać. Akurat wysiadała na tym przystanku co ja. Wysiadłem, stary, i po prostu do niej zagadałem. Niestety nie była mną zainteresowana, wręcz powiem ci, że była trochę skrzywiona, bo kurwa podszedł do niej, chłopie, spocony facet. Miałem całe mokre włosy, stary, miałem dłuższe włosy. Teraz mam króciutkie, miałem dłuższe włosy i stary, wiesz, jak wyglądałem takie mokre włosy. To stary, wyobraź sobie, że ja tak wyglądałem. Byłem cały czerwony, miałem mokre włosy, jeszcze z torbą sportową, stary. I myślisz, że to jest atrakcyjne? Nie, to nie jest atrakcyjne. Dlatego jak zadbasz o swój wygląd, jak pokochasz siebie, jak będziesz pewny siebie, jak uświadomisz sobie to, że możesz na sobie polegać, to na pewno ci to dużo da. Na pewno ci to dużo da. Tak podsumowując to, co ci powiedziałem w tym filmie, to możesz też zauważyć, że te dwa etapy trochę się ze sobą wiążą. Trochę się ze sobą wiążą i jakby one są wspólne. Pewność siebie, jakby kochanie siebie, ufanie sobie, sport. Stary, mógłbyś uprawiać sport nie ufając sobie? Jakby dochodzisz do pewnego momentu, że nie wiem, rywalizujesz z kimś i nie ufasz sobie. Wyobraź sobie, że stary, kiwasz jakiegoś piłkarza i nie, nie możesz, jakby boisz się go okiwać, bo myślisz, że tobie się nie uda. To kurwa próbujesz, próbujesz go okiwać, bo tego wymaga sytuacja, stary, ty chcesz to zrobić. Na przykład. Albo stary, nie wiem, tak jak ja, miałbym z kimś sparować, stary, i bać się go? Na przykład kogoś, stary, w moim, nie wiem, w mojej wadze, stary, mo- w moim wzroście, miałbym się go bać? Jakby, no tak, oczywiście czuję do niego respekt, yy, jak do każdego, ale no bez przesady. Nie na tyle, stary, żebym się go masakrycznie bał, bo wiem, że wiem, co potrafię. I że mogę jakby stawić czoła i jakby wyjść z tego zwycięsko, nie? Ale uwierz mi, stary, że jak po prostu poznasz tych ludzi, bo może jest ci ciężej poznać kobiety, ale zacznij od poznawania mężczyzn, stary. Wejdź do tej szatni, wejdź na tą salkę. Stary, spotkaj tych ludzi, zbij piątkę, zagadaj. Jak ty poznasz ludzi, to ci to da pewność siebie. Już da ci tą pewność siebie, trochę jej ci, trochę ci jej da. A później, stary, poznajesz laskę. Jak ty nagle wyjdziesz na miasto, stary, ubrany tak, jakbyś chciał i czujesz się pewnie, kurwa. Czujesz się, stary, zajebiście w ciuchach, w których wyszedłeś.
Kurwa, myślisz, stary, że pół miasta na ciebie patrzy, bo wyglądasz zajebiście. Albo tak właśnie jest, kurwa, wyglądasz zajebiście i pół miasta na ciebie patrzy. Stary, ty możesz być w takim momencie niepewny siebie? Jesteś, musisz być w kurwę pewny siebie, musisz być, stary. Jak pół miasta na ciebie patrzy, bo wychodzisz w nowym ficie, ja pierdolę, no. Pewność siebie, o której ci mówię, pozwoliła mi podejść do dziesiątek dziewczyn. I to nieważne, stary, czy to była jakaś koleżanka na imprezie, w sensie nowa osoba, ale wiesz, bardziej jako koleżeńsko do niej podchodzę, czy coś. Czy to była stary laska, która mi się podoba. Jakby to nie miało dla mnie większego znaczenia, bo, bo, bo potrafiłem podejść do każdej laski, do której chciałem podejść. I pamiętaj, że pewność siebie to nie jest, kurwa, robienie głupich rzeczy. Bo jak ziomek ci powie, żebyś wyskoczył z, z trzeciego piętra, z okna, to to nie jest pewność siebie, tylko to jest głupota. Ale jak ty, stary, podejdziesz do dupki, do której chcesz, kurwa, podejść, bo ci się podoba, to to już jest pewność siebie. Bo wychodzisz, w sensie wystawiasz się, stary, na nowe bodźce. Wystawiasz się, stary, na coś, czego po prostu sam chcesz, co jest dla ciebie nieznane, bo jej nie znasz. Ale chcesz, chcesz, stary, ją poznać. I to jest, kurwa, pewność siebie. Pewnością siebie nie jest jakaś głupota, którą możesz zrobić. To jest przemyślany ruch. I pamiętaj o tym. Trzymaj się. Elo.